Cześć, jesteśmy właśnie przed naszym najnowszym formatem sklepu bezobsługowego, Żabką Nano. I co ciekawe, spójrzcie, znajdujemy się w innym sklepie. Jesteśmy w Decathlonie w Piasecznie, w największym sklepie tej sieci w Polsce i to tu stworzyliśmy naszą pierwszą, bardzo wyjątkową Żabkę Nano. Dlaczego wyjątkowa? Po pierwsze, powstała w modelu Store in the Store, czyli jako sklep w sklepie. Po drugie, ma tylko czternaście metrów kwadratowych i aż czterysta pięćdziesiąt różnych produktów. I po trzecie, chyba najważniejsze, stworzyliśmy prawdopodobnie najprostszy proces obsługi sklepu na świecie. Już teraz nie potrzebujesz aplikacji mobilnej Żabka, wystarczy Twoja karta płatnicza lub wirtualny portfel płatności, by obsłużyć nasz sklep. Tylko tyle. Teraz Wam pokażę, jak to działa. By rozpocząć moje zakupy w Żabce Nano, muszę zeskanować swoją kartę płatniczą. W trakcie skanowania odbywa się cały proces weryfikacji karty. Karta zweryfikowana, teraz podaję swój numer telefonu po to, by po zakupach otrzymać potwierdzenie es em esem. Akceptuję regulamin, wyrażam zgody marketingowe, by dostać informacje o super promocjach i to tyle. Mogę korzystać ze sklepu. Co bardzo ważne, ten krok towarzyszy tylko i wyłącznie pierwszej wizycie. Przy każdym z kolejnym zeskanowaniu karty nasz system przypomni sobie, jaki jest Twój numer i po prostu wpuści Cię do środka. Pora na coś zdrowego. Może Foodini albo wycisk. Nasza Żabka Nano jest w stanie obsłużyć wiele osób w tym samym czasie. Obecnie z powodu pandemii mamy limit jednej osoby w sklepie. Jak pewnie zauważyliście, w naszym sklepie brakuje kasy. Jak to możliwe? Dzięki systemowi kamer, które analizują i rozpoznają produkty, które biorą nasi klienci, z niesamowitą dokładnością jesteśmy w stanie powiedzieć, co wziąłem podczas mojej wizyty w Nano. Co bardzo ważne, system nie identyfikuje klientów i nie zapamiętuje obrazu. To gwarantuje Wam bezpieczeństwo i zachowanie prywatności zakupów. Co w sytuacjach kryzysowych? Jeśli cokolwiek wydarzy się w sklepie, to kamery to wychwycą i poinformują odpowiednie służby. Sami też możecie wezwać pomoc, używając przycisku S O S zlokalizowanego w sklepie. To co? Zakupy zrobione, mogę wyjść ze sklepu. Co, jeśli zabraknie Ci środków? Nasz system przez siedem kolejnych dni będzie starał pobrać się płatność z Twojego konta. Po tym czasie wyślemy Tobie link do płatności w modelu e-commerce. Co nam daje nowy format? Dzięki Nano możemy zaistnieć w lokalizacjach wcześniej niedostępnych dla tradycyjnych sklepów Żabka. O! Dopiero co wyszedłem ze sklepu, a rachunek już pojawił się na moim telefonie. Płatność pobrana. Prościej się chyba nie da.